Witajcie, witajcie, to znowu ja, GóralGra i witam was dzisiaj w kolejnej grze demo, a jest to gierka, można powiedzieć, małometrażowa, indie, gra o niszczeniu zamków, więc zobaczymy, o co tu chodzi. Poszukaj, przeciągnij, by obrócić. Wspaniale, to miejsce nada się na sam raz. Kule armatnie skutecznie niszczą podstawową konstrukcję. Aha, dobra, czyli to jest taki, można powiedzieć, nawet gra, powiedzmy nawet coś jak ala mobilna na telefon. Czyli tu będziemy mieć poziomy, bronie, okej, graj, zobaczymy. Twoim zadaniem jest zapełnić pasek postępu, jak poprzez burzenie zamków oczywiście. Świetnie, pasek postępu jest prawie pełny, zakończmy to. Okej. Zobaczmy następny poziom. Efekty tu są fajne, jak to się wszystko rozwala. No i dobra, mamy dwa strzały i mamy trzy gwiazdki. Więc nieźle. TNT mamy. Odblokowano nową broń, ładunek wybuchowy. Umieść ładunek wybuchowy na wieży. Możesz użyć tej broni, aby spowodować ogromne eksplozje. Super, użyj kuli armatniej, żeby zdetonować ładunek wybuchowy.
Dajmy tu i zobaczmy, jak to zadziała. No i zadziałało świetnie. Dobrze. Dobrze. Tylko że coś było jakaś następne. Aha. Dajmy może tu. A nie zwaliło tej wieży. Myślałem, że jak tą górną zwalę, to że ta druga też się rozpadnie. Ale to jest fajne na Steamie, że właśnie dużo jest gier demo, które są za darmo i możesz sobie pograć, zobaczyć, obczaić nowe tytuły, które wychodzą. Dobra, jak teraz pójdzie? Pięknie, rozpadło się wszystko. To jest wszystko połączone. Ja bym dał tu. A nie można więcej dać? A nie można.
Ósmy poziom. Na razie nie mamy innych broni. Dobra, to będzie spoko. Przejdźmy do drugiego zamku. Okej, dobra, to ja bym zdał tak. I następny, o! To ja bym zrobił tak. Dobrze. Strzelmy tu. Tu bym dał... Aha, nie mogę dać TNT tutaj? Czemu? To tu mogę. No można powiedzieć, że to jest taka gra ciekawa. Znaczy ciekawa. Chodzi mi o to, że jest relaksująca. Taka kliknąć sobie tu, tam, rozwalić zamek. Pewnie potem jakieś będą trudniejsze poziomy. O, teraz nie mamy TNT. A, TNT jest tu. Okej, opis jest strzel balon i zobacz, co się stanie. Tak też może być. Ciekawe, czy dadzą jakieś więcej tych, jakieś więcej mechanik na przykład w tej grze. Ja bym zrobił tak, tu. Dobrze. Tu bym strzelił, żeby rozwalić ten cały... W sumie mogłem tak od razu zrobić.
Niepotrzebnie tak kombinowałem, no ale 3 gwiazdki są, więc... I widzę, że chyba na każdą rundę mamy ileś tam ten. Teraz nam zostaje chyba 4 kule. Dobra, zobaczmy teraz. Dziękuję. Tu już nie musiałem dużo myśleć. Balon spadł w sam środek, więc rozwalił wszystko. Następny. To jest ciekawe. Tu bym dał. Dobra, dojdźmy do tych misji takich, można powiedzieć, poważniejszych. Co prawda mógłbym wam tutaj skipnąć dalej, ale zobaczymy, co to jest, o, jakaś nowa broń. Bomba. Dobra robota, odblokowana bomba. Bomba eksploduje parę sekund po wystrzale. Wybierz broń. No dobra, zobaczmy, jak to będzie teraz dalej. No tak, Castle Crumbles. Teraz mamy bombę TNT i strzelmy tu i tu. A może to było źle? Czy ja mogę zrestartować na przykład ten poziom? Bo ja teraz wymyśliłem sobie jeszcze jedną rzecz. Mógłbym rzucić tu bombę. Nie, to nic nie zrobiło.
Pyk. Aha, nie, bo ja miałem strzelić w balon. Ale 3 gwiazdki są, dobra, więc coś tam jeszcze zostało po jednej sztuce, więc <coughs> tak czy tak byśmy przeszli tą misję, że tak powiem. Ło! Bardziej rozbudowane widzę. No dobra, to tak. Zajmijmy się tym. To może tu podłożyłby. Jak to jest połączone? Myślę, że tą wieżę zaatakuję. Myślałem, że bardziej się to posypie, ale... Dobra, strzelmy tu. Tu. I tu. Nie wiem, czy można było to zrobić w mniejszych ruchach, ale... Dalej się zastanawiam, czy tu będą jakieś... Tu jest coś, o. Nie wiem, czy to będzie jakaś przeszkadzajka, czy... Odblokowano nowy wzmacniacz, deszcz meteorów. Pora nauczyć się korzystać ze wzmocnień. To potężne przedmioty, które pomogą w twojej podróży. Menu wzmacniaczy jest pełne niezwykłych mocy. Interesuje cię deszcz meteorów? Dotknij, aby kupić. Tutaj są monety, którymi możesz zapłacić. Aha, i to działa na tej zasadzie. Okej. No to nie jest to głupie, można powiedzieć. Wzmacniacze mogą zostać użyte raz na poziom, okej. No to tutaj zróbmy sobie tylko tak.
No na razie 16 poziom jest. Tu widzę, że jest coś ciekawego. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Tu mamy dwa zamki. Dobra, czy teraz drugi zamek? Tu mamy TNT, które spadnie tam. Ja bym zrobił to tak. Tyk. I mamy teraz kulę, więc mogę to zrobić tak. Tak. Pyk. Dobrze. I co nam zostało? No zostało nam w sumie tylko to. Mamy jedno TNT, więc... Dobra. 17 poziom. Zobaczmy dalej. To spadnie tutaj. Zróbmy tak. Dobra, dajcie następny. A czy... Aha, nie można chyba. Zapłaćmy 600. Wybierz i mogę oznaczyć 3 miejsca.
Nie, to nic nie dało. Tu musimy dać TNT robi robotę. I nawet nie użyliśmy tego. Bo stwierdziłem, że nie ma sensu. Chociaż może by to dało coś tam, no ale to celowało w ten mostek na środek, więc... Aha, teraz balon się przemieszcza. Aha, nie mam już TNT. To zróbmy tak. Okej. Dobra, jeszcze dwa poziomy i zobaczymy, co będzie dalej. To mnie interesuje, czy będą jakieś właśnie przeszkadzajki tutaj. Mamy 6. Walnijmy tutaj bombkę. Ta bombka tutaj nic nie zdziałała, tak naprawdę. Pyk. No i dobra. Aha, i jeszcze to zostało i... Czyli to, że zniszczysz to jakby strażników, to ci nic nie daje, bo musisz zniszczyć te jakby wszystkie budowle. 20 poziom.
Teraz tak, tamten balon u góry jest w stałym miejscu, a ten widzę, że się przemieszcza. Tu bym go zrzucił. Okej. No, można powiedzieć, że w miarę nawet. Tu, pyk. Tamta wieża pójdzie. I tu. Zaliczyło? Nie zaliczyło, bo jeszcze to trzeba zniszczyć. No dobra. I co teraz dopiero? Zobaczmy. Gratulacje, ukończono pola treningowe. Aktualnie nie masz więcej światów do zwiedzania, czekaj cierpliwie. No i co? I to tyle na tyle. <laughs> No myślałem, że po przejściu tych, można powiedzieć, tutoriali, bo to wyglądało bardziej jak tutorial. Myślałem, że tu będę już... No ale nie ma nic widocznie. No ale w sumie nie ma się co dziwić, to jest gra demo, więc... Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się podobało. Przedstawiam tutaj na kanale właśnie różne gierki demo. Tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć.